W Muzeum Ziemi Wieluńskiej można już oglądać obrazy powstałe podczas 16. Ogólnopolskiego Pleneru Malarstwa Figuratywnego z biegiem Warty Kamion 2015. Uroczyste otwarcie wystawy miało miejsce w minioną niedzielę.
Był to 16. plener, który odbył się w ubiegłym roku we wrześniu, a w tym roku w kwietniu mamy wystawę poplenerową. Było na nim 16 osób, czyli 16 artystów brało udział w plenerze. Dwie osoby były z Niemiec. Jeden Dawid Mildner był z Berlina i Ewa Kwaśniewska była z Essen. No i nowy Wiktor Jędrzejak jeszcze też zupełnie nowy człowiek się pojawił na naszym plenerze.
Jak zawsze otwarcie wystawy cieszyło się wielkim zainteresowaniem wielunian. Jak wiadomo, figuratywizm w sztuce polega na ukazywaniu przedmiotów, zwierząt i ludzi w ich naturalnych wymiarach. Może więc być uważany za przeciwieństwo abstrakcjonizmu.
Plener ma konkretną formułę, czyli malarstwo figuratywne. Inne plenery owszem są takie, które mają różne malarstwo i sztukę konceptualną, i sztukę abstrakcyjną. My mamy tylko, zapraszamy tylko malarzy malujących figuratywnie. No i dlatego może formuła się na pewno nie zmieni. Jeżeli coś, to zmieniają się ludzie. Co jakiś czas nowy ktoś przybywa, ktoś odchodzi. W tym roku na przykład nie było, w ubiegłym roku na plenerze nie było Jasi Sierko-Filipowskiej, to był kto inny i tak się wymieniamy. Ale że osób może być tylko 15, 16, no to już nic na to nie poradzimy.
Plenery malarskie w Kamionie odbywają się corocznie we wrześniu. Artystyczne spotkania zostały zapoczątkowane przez nieżyjącego już profesora Jerzego Dudę-Gracza, a obecnie noszą jego imię. Przez lata plenery, które organizuje wieluńska malarka Alina Sibera, zyskały znakomitą markę w środowisku artystycznym. Wiosną prace zainspirowane dwutygodniowym pobytem malarzy nad Wartą są prezentowane w wieluńskim muzeum.
To jest trochę przygotowania w ogóle do takiego wernisażu, no to już przynajmniej pół roku wcześniej. Dlatego, że tak, trzeba wiedzieć, trzeba wszystkich zmobilizować do pracy. Muszą być obrazy przysłane wcześniej mailowo chociaż do katalogu, bo katalog jest drukowany. No później obrazy się przysyłają ludzie już na wystawę. Zawsze się denerwuję, no bo chciałabym, żeby było tyle, ile tu akurat może się pomieścić.
Sam Kamion jako miejscowość się bardzo zmienił. To on dzisiaj dla nas nie jest ani inspirujący, ani ciekawy.
Ale osoby, które spotkaliśmy kiedyś, ja Alinę poznałem właśnie w 97 roku i te przyjaźnie, które po prostu nas cementują i to, że mamy wspólny temat do rozmów, do pracy, podglądamy to, co robimy i przede wszystkim wszyscy działamy w nurcie szeroko pojętym sztuki figuratywnej. To nas trzyma i cementuje. Wernisaże, otwarcie naszych wspólnych wystaw mają dla nas dużo takich spontanicznych emocji, bo po prostu po pół roku spotykamy się od nowa, jesteśmy zaskoczeni, bo nie wiemy, co kto pokaże. Jest to dla nas odkrycie. Każdy po prostu w tajemnicy przed drugim pracuje w domu, w pracowni i potem przysyła obrazy, więc ta tajemnica, która zostaje nagle odkryta, czy to będzie coś, co miało początek w Kamionie, czy jednak całkiem nowe rzeczy. To jest najciekawsze.
Też miałam przyjemność brać udział jakiś czas temu w jednym z plenerów w Kamionie i jest to dla mnie ogromne doświadczenie i bardzo miłe przede wszystkim, bardzo rozwijające i motywujące, że można czerpać dużo właśnie inspiracji, doświadczeń właśnie z przebywania z artystami, którzy mają już za sobą bardzo duży dorobek artystyczny, bardzo rozwinięty warsztat, dojrzały, jak również też z pleneru, który ma za sobą ogromną tradycję i który zapoczątkował bardzo wielki człowiek, taki jak profesor Jerzy Duda-Gracz.
Nie powiem, co chciałam przekazać, ponieważ jak powiedziałam raz, to odbiorcy powiedzieli nie. Tak, to nie to, więc lepiej niech odbiorca sam sobie zinterpretuje, niech odbierze tak, jak uważa, jak czuje, żeby mu nie narzucać, bo już znamy to ze szkoły, prawda? Interpretacje wszelkie, z którymi niekoniecznie może autor by się zgodził.
Niespodzianką podczas wernisażu był koncert muzyczny. Przed publicznością wystąpił Przemysław Paśko i zespół Co to?
Dobrej jakości, dowody miłości, prawdy przejrzystość, słów do ciebie czystość ma sens. Efekty natchnienia do pozazdroszczenia, jasno myślenie, jasnowiedzenie ma sens. Święty jest spokój, spokój, spokój. Święty jest spokój, spokój, spokój.
Więcej w kulturalnej TVC.